Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stray. Wlazłam sobie tutaj na drzewo, byłam ciekawa, co tutaj jest i okazało się, że jest tutaj fioletowa roślina, więc ją sobie zbierzmy. No witaminek, co ty nic nie powiesz? Nie znasz się na kwiatkach? No dobra, umówmy się, ja też się nie znam. Dobrze, ja tu widzę, że nigdzie więcej przeskoczyć nie możemy, więc schodzimy tędy, którędy wleźliśmy. Ja oczywiście zapraszam was na G dwa, link macie w opisie filmu. E, dobra, i my mieliśmy tutaj porozmawiać z tymi wszystkimi tutaj robotami. E, tym tutaj przed chwilą znowu popsułam grę, a jej nie chce ze mną rozmawiać. No i wydaje mi się, że tutaj już są wszyscy. Zaraz sobie przejdę jeszcze tędy naokoło, zobaczę, z tym przed chwilą już rozmawiałam. Zobaczymy, czy tam coś jest. Jest tu ktoś? Dzień dobry. O, ale z panem to chyba rozmawiałam w poprzednim odcinku. Usterka słuchu, nie wiem. A z panem tam? Aha. Wydaje mi się, że z nimi już też y, rozmawiałam. Dobra, złaź. Jeszcze sobie tutaj przejrzymy. Y, stamtąd myśmy przyszli. Dobra, czyli leziemy na górę w takim razie. Bo my mamy się dostać na szczyt wioski. No to mam rozumieć, że gdzieś którędyś tędy, prawda? A porozmawiaj. Dobra, to jak porozmawiaj, to ja się z nimi widziałam, bo mówiliście, że jak jest e, spotkaj, to, to po raz pierwszy rozmawiamy. Dobra, wyłazimy tu na górę. O, jeszcze o ciebie się pomiziem. Ojo, ile serduszków. A nie wiem, dlaczego już przy, o, wokół tylu robotów, że tak powiem, się miziałam i nie mam achievementu za mizianie się. Nie wiem, nie rozumiem. E, dobrze, czy tu ktoś jeszcze jest? O, w barze nie wiem, czy rozmawiałam. E, rozmawiałam, tak. Ale gra mi się zapisała, słuchajcie, w, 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 w momencie zaraz po spotkaniu z, z Baltazarem, więc z tobą jeszcze chwilę pogadam. E, więc muszę to po prostu przeklikać, nadrobić. Nie wiem, czy to ma znaczenie jakiekolwiek większe dla fabuły. Czy ja tu mogę spać? Nie, ja tu mogę tylko połazić. E, dobra, bo ja to przed chwilą gdzieś widziałam jeszcze wejście wyżej. Chyba tu po tej drabinie? Tak. To wyłaź. Tak, strzałka pokazuje tam, ale ja jestem ciekawskim kotem i idę zobaczyć, co tutaj dają. A tu już chyba nic. Tędy już nie przejdę, bo on jakąś kołomyję mi tutaj ćwiczy. Dobra. Oj, nie spadnij, kotecku. Ym, zaraz, tu. Mam rozumieć, że po róże. O! Z tobą na pewno nie rozmawiałam, bo nie widziałam tutaj kwiatków wcześniej. Aha, to tutaj drapaneczko, dobrze. Drapaneczko trzeba też nadrobić. Zanim ja do ciebie pójdę, to ja się tu rozejrzę. O, tutaj jeszcze ktoś jest. A stąd to my chyba będziemy jechać, tak mi coś tutaj mówi. Czy tutaj coś na tablicy dla mnie? Gdziekolwiek? Trochę bałaganu porobić? Też nie. E, no to dobra, to chodź, spotkanie z tobą.
Hej koleżko, jak się masz? Wiesz, że ciocia Clementine nauczyła nas hodować specjalne rośliny, które potrafią przetrwać bez światła słonecznego? Mam ogromną kolekcję. Chcesz zobaczyć? Wciąż brakuje mi jednak kilku kolorów. Szukam wciąż żółtej rośliny, czerwonej i ma się rozumieć fioletowej. Gdyby tylko ktoś mały zwinny mógł je dla mnie zdobyć. E, to czekaj, pa, pa, patrzaj, o taką mam. O, słyszałem, że to rzadka roślina. Wielkie dzięki. Możesz przynieść mi resztę, proszę? A co ja tu jeszcze mam? Aha, zdjęcie Clementine, no tak, dostaliśmy. E, Okej, to zaraz ja jeszcze z tym gościem sobie tu pogadam. Siema. E, pff, nudzę się. Ciocia Clementine prowadziła tu kiedyś zajęcia, nauczyła nas mnóstwa ekstra rzeczy. E, fajnie. Dobra, czyli ja tam nie zjeżdżam, idę tutaj jeszcze wyżej. E, tak, tak patrzę. Czy ja mogę tam doskoczyć? Bo tam mogę puszkę farby rzucić i ja bardzo chcę. <laughs> Nie, no ja się wiecie, że nie mogę oprzeć, prawda? Tam chyba nie mogę. Dobra, to wiecie co, to ja powinnam gdzieś tutaj połazić bliżej tych chabaziów i poszukać tych roślin, prawda? Nie wiem, czy tam wyżej. Dobra, chodźmy na razie wyżej. Mam nadzieję, że nas gra nigdzie nie przeteleportuje, bo jak tak zrobi, to będę troszkę niepocieszona faktem, że tych roślinek faktycznie nie znalazłam. No a prosił mnie, prawda? No prosił. Czekajcie, tu zajrzymy. Jak nie patrzeć, ja tu żadnych kolorów roślin nie widzę. Zacznijmy od tego. Zejdź tu niżej. Jeszcze tu można było wyskoczyć, mi się wydaje. Na bank wydaje mi się, że tam można było wyskoczyć. Byłaś tu? Nie wiem, czy trzeba jakoś... Może i nie. Dobra, le lezę wyżej, zobaczę, co tam dadzą. Tu, tam. I gdzie dalej? Tu, dobra. Dawaj. Wiecie, jak to jest? Wyleź prosto, zleźć już gorzej. Przynajmniej ja tak mam. E, powiedziałbyś mi coś? Nasza kolejna przygoda oczekuje. Musimy dostać się do Śródmieścia. Tyle to ja wiem. Ja nie wiem, czy to tam jest Śródmieście, bo ja szukam kwiatków w tym momencie. A jak mnie teleportnie gdzie nie trzeba? Mam nadzieję, że można wrócić. Teoretycznie jako kot mogę tam wyskoczyć z powrotem. Powiedzcie, no ja nie chciałam do Śródmieścia, ja chciałam zbierać kwiatki. Wróć, wróć. I to by było na tyle. Bo cofnięcia save'u chyba nie ma, co? Czy to ostatni punkt? <laughs> Chyba nie. Ale chociaż czekajcie, wyjdź z gry. Tak na szybciutko sobie zobaczę. Rozpocznij grę. Wybierz. O, wybierz rozdział. Martwe mieszkanie, slumsy. I, i, i. I jest Śródmiasto. Dobra, wracam tutaj, tak. Ja chcę kwiatków szukać.
Dobra, wróciłam, słuchajcie, tutaj do tego gościa od tych kwiatków. Zobaczę, czy jak tutaj w to wiaderko wskoczę, czy gdzieś mnie nie przeniesie. Tam, gdzie ja powinnam być. O, patrzcie, jest. Jest żółty habaś. Dobra, więc habazia żółtego mamy. Dzięki. A musimy wrócić tam, gdzie zaczynaliśmy również odcinek. Może tędy się uda wrócić, zaraz zobaczymy. Zejdź. A my odcinek, gdzie myśmy zaczynali, matko? Przy drzewie. Ogólnie rzecz biorąc przy drzewie. Dobra, złaź tędy. Nie, tam. O, tam jest, patrzcie, czerwony. Tylko gdzie był ten różowy? O, różowy jest tu, ale to ja muszę zejść niżej w takim razie. Okej, czy ja tu mam jakieś... Dobra, już wiem, którędy ja mogę zejść. I panowie się ucieszą. Jak zwykle, no. <laughs> Dobra, to tu jest ten fioletowy. Całkiem sprawnie z tymi kwiatkami muszę przyznać, że idzie. O, tu jest jeszcze raz fioletowy. A czerwony to już widziałam, gdzie jest, jak zaczynałam ponownie rozdział. E, mianowicie tu. I zaraz zobaczymy, czy ja mogę tym wiaderkiem też się tu dostać. Ciekawe, czy dostanę za to jakąś nagrodę ciekawą. Odznakę zapewne, o. Zbierz. Dziękuję. O, i zapisała. O, z wami nie rozmawiałam. Na niektórych to nic dla mnie jednak jest bardzo cenne. A nie, ja chyba z wami rozmawiałam ostatnio. Tak, poszukiwać skarbów. No, no. Ja, ja z wami rozmawiałam, tylko nie wiedziałam, że kwiatki można zbierać. To tak wyszło przypadkiem. No, mi się wydaje, że rozmawiałam. Te wasze rozmowy są bardzo często do siebie e, podobne. E, dobra, tylko teraz tak, ja, ja tu przyszła. Aha, po tych. No jak na kota przystało, to możemy sobie tu wszędzie podoskakiwać ładnie, pięknie. O. No i co? I znowu na samą górę, nie? Tak, to trochę tych puszek porozwalajmy. Myślcie, żeby do nich miarczyć, ja do nich miarczę i co? I się psują tylko. Ja ci zaraz pomogę się bardziej zepsuć. Zobacz. Mówiliście, że łapeczki zostają, jak po mokrej farbie przejdę. A, trochę zostają, dobra, okej. Może, że tak powiem, za mało zamoczyłam. <laughs> Okej. Dobrze, e, spadamy na górę. My na górę chyba tędy gdzieś szliśmy. Dawaj, o tędy pójdziesz raz inną drogą, ale też trafisz. Yy, tu więcej puszek z farbą, takie piękne, takie do niszczenia. M, M. Puść. Chyba tu na rurę.
O, dobra, jestem jeszcze wyżej. Byłaś. Dobra, już ja wiem, gdzie ja jestem. Tędy się idzie do Zbaltazara, a tam zaraz e, trafimy do tych, tych, od kwiatków. E, zaraz, to był bar. Którędy ja wyłaziłam? Chyba tędy. A spróbuję w ogóle jeszcze najwyżej, jak tylko mogę się wespnąć. Zobaczyć, co tam jest. Może jakieś wspomnianko czy coś. Ty, stary, patrz, wszystko ci przyniosłam, wszystko mam. No to patrz. E, chabaś numer jeden. Uwielbiam ten kolor, dzięki koleżko. Możesz przynieść mi resztę, proszę? Tak. E, proszę, masz kolejny. O, słyszałem, że to rzadka roślina, wielkie dzięki. E, I masz jeszcze czerwony. O, wow, ale cudo, dziękuję. Udało ci się je znaleźć wszystkie. Bardzo ci dziękuję. W nagrodę mam dla ciebie moją odznakę. O, patrzcie, jaka śliczna w serduszko. Odznaka roślinna. E, super. E, wygląda rewelacyjnie, uważaj na siebie, przyjacielu. A jakiś achievement dla mnie, czy coś w nagrodę? No, wiecie, że ja lubię achievementy dostawać, prawda? E, dobra, tam, tam gdzieś mogę wejść. Chodźmy tędy, bo ja tam chyba nie doszłam do końca, bo bałam się, że gdzieś mi gra przeteguje, nie? Weź tu wskakuj. Tu. A nie, bo tędy się szło już do Śródmieścia. Dobra, to my chyba tutaj wszystko już zrobiliśmy i ten. Skoro mamy zebrane kwiatki, to do Śródmieścia już możemy chyba iść. Dobra, tylko teraz mnie tak interesuje, jak my sobie z wzórkami tutaj i z kleszczami poradzimy, skoro nie mamy tego. Naszej broni. Dobra, tu już coś widzę. Użyj przedmiotu. No ale my mamy tylko zdjęcie, to, to chyba nie to. Chyba coś my tutaj musimy odnaleźć. A, przypuszczalnie jakiś bezpiecznik mi się wydaje. Dobra, chodźmy, popatrzmy. A stąd gdzieś pożyczyć co nie mogę? Chyba nie. Dobra, chodźmy, zobaczymy. No tam tak wyglądało jak pod bezpiecznik. No co tam, witaminek, powiesz? Nie, może będziemy odpalać metro. Spójrz, to stacja metra. Zupełnie zapomniałem, że taki środek transportu w ogóle kiedyś istniał. Można było dostać się w ten sposób w każdy zakątek miasta. Ludzie jeździli metrem do pracy. Ja też. Każdego poranka, po tym jak pożegnałem się z moją rodziną.
Pamiętam, robiłem to dla nich, ale oni przepadli. E, to było tak dawno temu. Chcieli zobaczyć, jak jest na zewnątrz, ale czy to ma teraz w ogóle jakieś znaczenie? Coś, co się, y, co się z nimi, co się stało ze wszystkimi? Tak czy siak zbliżamy się do Śródmiasta. Znajdźmy tą Clementine. E, mamy jej zdjęcie, możemy pokazać je tutejszym towarzyszom. Być może wskażą nam drogę. E, dobra, tu jakieś wspomnionko kolejne. E, tak jak patrzyłam, jak wczytywaliśmy rozdziały, nie? No to nam, powiem wam, już się gra troszkę powoli kończy. Ale to nic, ja już plany na kolejną mam, więc to, to, to na spokojnie. Dobra, wejdę tu. Ja nie wiem, czy ja tu coś znajdę. Mogę poprowadzić? Chyba nie do końca. E, chociaż nie, nie, tam, tamtędy nie. Dobra, ja się tędy przebiegnę. No nic tu mi nie dają. Może tak do końca w sumie nie jest konieczne użycie tamtego czegoś. Tutaj widzę, mam wyjście. Tu coś mogę... Nie, tu też nie mogę nic, cyk, cyk. Dobra, chodźmy na górę. O, tu jest akurat wyjście. Znaczy, czy nie ma kleszczy? O, przetłumacz. Metro jest zamknięte z powodu pandemii. Prosimy nie wchodzić. Każde naruszenie zasad może skutkować wyrokiem więzienia. Jezu, czy ja do Polski trafiłam? Liczyłam tu na jakieś wspomnionko, na jakiego ja tam wkicałam. E, dobra, tu jest jakiś zapis, który niekoniecznie cieszy, bo wiecie... Czego tam roboty uciekają? E, bo... Bo jak zapis, to znakiem tam coś złego też się może i wydarzyć. Tam gdzieś pobiegły. Dobra, ale ja, ja standardowo, nie? Po, w każde załuki sobie też tutaj przejrzę. Jaka maszyna dziwna. Dobra, są tu roboty. Dzień dobry. O, jakie zdziwienie. Dzień dobry. Piąty raz ci już ci powtarzam, Josh, nie możesz tak biegać, to niebezpieczne. Hej, pierwszy raz widzę takiego robota, ale jesteś puszysty. Dobra, słuchaj, znasz to? Och, to ta poszukiwana dziewczyna, prawda? Spotykaj kogoś innego, jeśli chodzi o mnie. Josh w pełni zaprząta moją uwagę. E, dobra, a Miziu? Miziu nie mogę. A z Joshem? Z Joshem też nie mogę. Przetłumacz. Nie przejmuj się śmieciami. Neko Corporation wszystkim się zajmie. Oczywiście. Oczywiście. Josh, z tobą mogę pogadać? A nie chcę... Się dziwi. Ja chciałam się pogłaskać. E, dobra, tam widziałam przez chwilę jakiegoś robota, nawet dwóch. Chyba tutaj jakiś nawet macando będzie. Chyba jakiś policyjny robot. Dobra, zanim tam polezę, chcę tu. Zastanawiam się, co ja mogłam w tamto miejsce włożyć. Dostęp na niższy poziom jest ograniczony ze względu na organiczne zagrożenie życia. Prosimy trzymać się z dala od tego obszaru. E, dobrze, patrzcie, jeszcze nawet rowery mieli. Fajnie. Czy tu coś dla mnie jest?
A zejdę, a popatrzę. Może mi ktoś coś da. No może i nie do końca. Dobra, wracamy w takim razie. Pogadać tutaj sobie z robotami. Hej! Proszę, daj mi spokój. Yy, to nie mnie szukasz. Jeśli szukasz Clementine, na pewno ukrywa się w rezydencji. O, już coś wiemy. A pan, panie, chyba policjant. Proszę podać swoją tożsamość. Współpracuj albo przeniesiemy cię do aresztu i zresetujemy. Dobra, a ty? Hej, hej, hej! Dobra, nie ciebie chciałam. Ciebie chciałam, kolego, proszę pana. Pan chyba ze mną nie chce. Dobra, co tu dają? Poszukiwana Clementine Mąciwoda, nieznajoma, rebeliantka. Prosimy o zgłoszenie w przypadku spotkania. Dobrze, to przynajmniej wiemy, jak Clementine będzie wyglądała. Hmm, trochę się... Kocie ścieżki śród miasto. Trochę się czuję, słuchajcie, jak w tej pierwszej lokacji, co tam byliśmy. E, ciekawe, czy tutaj też będziemy... No, ja bym nie zrobiła. <laughs> Czy tutaj też będziemy mieli jakieś dodatkowe zadania? Hej, idę do pracy, do zobaczenia. Dobrze, kochanie, uważaj na wartowników. Aż rwą się, aby kogoś zaaresztować. Nie martw się o mnie, słonko, nic mi się nie stanie. W sensie nic mi nie będzie, ale... Whatever. Dobra, e, chodźmy po kolei. Tutaj siedzi jakiś gościu. I... Dzień dobry. Hmm. E, Przemyśl to, jeśli jutro zastąpię ramię ramieniem robotycznym, a następnego dnia zrobię tak z drugim ramieniem, a następnie z korpusem i tak dalej, aż zastąpię wszystkie elementy, po czym zaktualizuję moje oprogramowanie, to czy będę wtedy tym samym robotem, z którym rozmawiasz teraz? O, hej, co mi tu pokazujesz? E, nie znam i domyślam się jednak, że e, przesiaduję w tym masywnym budynku mieszkalnym kawałek stąd. E, rób z tym, co zechcesz. No dobra, spadaj, panie. Spadaj, panie, ale ja tu sobie powęszę i popatrzę. Masz karty graficzne ci porzucałam, czy jeszcze co gorszego. E, dobra, tu chyba dla nas nic nie ma. No właśnie nie wiem, czy tutaj będziemy mieli też takie śmieszne półzadania, jak e, mieliśmy e, tam. E, dzień dobry. W NeoCorp pracuję całymi dniami, aby zebrać odpady i wysłać je na dół, gdzie następnie recykling i ponowne wykorzystanie. A skoro mowa już o niższych poziomach, dawno nic od, nic od nie słyszeliśmy. Dobra, to... Fajne zdjęcie mamy. Czy tam na odwrocie jest jakiś adres? Pierwszy symbol oznacza ulicę, następne jest piętro, a na końcu numer drzwi. Znajdziesz bez problemu. Widzicie, jakie te roboty pomocne? Dobra, tutaj wiemy, że to poszukują. Se tu popatrzę, czy coś tu chyba nie ma. Nie ma. Tutaj pan stoi. Dzień dobry. Przykro mi, mały, nie możesz się tutaj bawić. Fabryka NeoCorp to nie jest miejsce dla takich małych futrzaków jak ty. Mamy teraz zakaz wstępu, ale to tylko na chwilę. Jeśli możesz poczekać kilka lat, wkrótce zapraszamy ponownie. Fajne zdjęcie, to na odwrocie... Aha, czyli każdy mi powie, że to jest adres. Okej. Okay. Dobra, tam robot. Ja, ja i tak tutaj sobie wchodzę, bo patrzę, co tu dają.
I ja się wcale nie bawię, ja tu robię bardzo poważne rzeczy, żeby nie było. Siema. Zajęty jestem, czego chcesz? Aha, czyli nic mi nie powiesz. Jesteś cham, gbur i prostak. Dobra, idę sobie. Nie będę się na niego złościć, nie ma na kogo. Dobra, tu jest zamknięte z tego, co widzę. Tu jest ktoś sobie idzie. <laughs> Musiałam, sorry, musiałam. A, jak ja to bardzo lubię. E... Dobra, tutaj jakieś te... Czy ja tu sobie mogę zajrzeć? A, właśnie, jeszcze tutaj nie czochraliśmy nic. Dobra, będzie z nas. A, tu, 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 tu ktoś jest. Halo. O! A tam ja mogę? Aha. Tyle mi to dało. Dobra, złaś. Spodziewałam się czegoś bardziej istotniejszego dla e, sprawy, ale jednak nie. Dobra, jesteśmy zacnym kotem. Nasze odbicie jest osą. Prawie seksownie pan wygląda. E, dobra, chodźmy stąd. E, powiedzieli już nam w sumie, że to jest ten jakiś tam budynek, duży budynek, tak? Więc dobra, chodźmy. Teraz zobaczymy. No patrzcie na jakąś restaurację mają. Nie no, zajrzę sobie tutaj. Czy pan robisz kepsy? A tu co tu jest? To tu. A, przetłumacz. Menu dnia. Suche powietrze i miska gorącego oleju doskonałej jakości. Skoro tak, dobra, tu. Poza tym, że psuję. A tu chyba nic nie ma, dobra. Mogę z nią zagadać. Co dla pana, kierowniku? A nie może zapłacić mi prawdziwymi pieniędzmi? Nie. <laughs> Sorry, nie da rady. E, jaką nagle poczułam ciężką ochotę na żeberka. Nawet sobie tego nie wyobrażacie. E, dobrze. E, my z... Zaraz, my przyszli, bo właśnie stamtąd. Nie, czy stamtąd? Nie mam pojęcia, którędy ja przyszłam. Dobra, idę tam dalej, bo być może to jest właściwe miejsce. Patrzcie, to jest jakaś bariera. Ła. Panie kierowniku, przepuści pan? Ani kroku dalej. Dostęp na zewnątrz jest w pełni zamknięty, a winda została wyłączona. Na zewnątrz jest bezpiecznie. Ani kroku dalej. Idź pan. No. Właśnie tam. Tutaj też te blokują. Patrzę, czy jakoś wyżej się mogę dostać, tak jak było w przypadku poprzednich lokacji, ale nie widzę. A tu byliśmy? O, patrzcie, a tu jeszcze jakiś inny bar. Dzień dobry. A co na zapleczu? Porządek? Czy wezwać panią Magdę Gessler?
Hmm, tutaj żadnych innych znajdźków nie widzę. Dobra, złazimy. Chyba że za barem kitra. Ale za bar to ja wejść nie mogę. Ej, on tylko spotkaj. Dobra, nie widzę tu nic ciekawego. Okej, okay, to wyłazimy. I tak mi się wydaje, że o właśnie w tę stronę powinnam podleść. Eju. Ciebie się zapytam. O! Hej, to nasze taśmy, nie wiesz, że to nieładnie kraść? Mogę ci jedną dać, ale Joanna, Miko i ja potrzebujemy, abyś coś dla nas zrobił. A, czyli jednak widzicie, będą znajdźki jakieś. Wartownicy zainstalowali trzy kamery bezpieczeństwa, które nie spuszczają z nas wzroku. Nie podoba nam się to w najmniejszym stopniu. Możesz coś z tym zrobić? Gdzie? Mhm. Jakby mnie pan tu podsadził wyżej. Tak troszkę wyżej. Ej, nie aż tak. Raz tu wyżej. Tu. O, udało się. No tu jest ta kamerka i ja bym jej... Albo wiecie co, wiecie co, a wiecie co? Dobra, ja chyba wiem, wiecie co. Jakby tak pójść i strącić, to znaczy strącić, nie, nie tyle strącić, chyba tędy sobie dam radę. Wtyczkę wyłączyć od tych kamer po prostu. O, patrzcie, tędy, tędy. Idzie kabelek na górę, prawda? Tu są dalej schody. Nie wiem, czy dobrze myślę. O tu. Serio, oni mają prąd z kranu? <laughs> Chyba że tak, też można. A rozumiem, że już nie działa, tak? Okej. Dobra, to jedno załatwiona. I spadła. Faktycznie. Dobra, to chodźmy po drugą. Dobra, to na razie nie będę sobie szurać łapeczkami. Hono tu. Dobra, też załatwiona. A gdzie jest trzecia? Bo gdzieś z tamtej strony. Zaraz zobaczymy. Ja nie widzę. Ale czekajcie, bo tu... O matka! <laughs> Tego to ja jeszcze nie widziałam. Dobrze, nie, serio pytam się, gdzie jest trzecia kamera, bo ja jej nie dojrzałam wcześniej. Ja widzę, że jeszcze wyżej mogę wyjść. Może ona jeszcze wyżej jest? Tam jakiś gościu siedzi, czekajcie, pójdę go zapytam, czy kamerę widział. E, fajna lokacja nawet. Co prawda jeszcze aż tak mocno jej nie poznałam jak tamtej. Tam chyba naprzeciwko jest ta kamera. Dobra, siema. Czym ty właściwie jesteś? Czwornoróg wydający urocze odgłosy. Podoba mi się ten pomysł.
Ten adres mieści się tutaj. Aha, czyli o tam. Jakbym chciała drapać, tak? Dobra. E, to znaczy nie, tam były jeszcze jakieś właściwe, e, konkretne drzwi czy coś takiego. Dobra, stąd to ja przyszłam. O, niech ja tu jeszcze się rozejrzę. Powiedział trzy kamery, no do trzech to ja liczyć jeszcze umiem. Weź tu złaź. Hmm. Nie no, to urwałam, tam urwałam. Gdzie wy jeszcze tu kamery macie? Gdzieś tam na dole może? Nie no, ja chciałam niżej troszkę zejść. Pomożesz? Tu. Nie, tam jest na te. Na gołębie. Dobra, tam na razie nie zaglądam. Tutaj też jest na gołębie. Kamery nie widzę. Chodź jeszcze z tej mańki. No ja chyba muszę na sam dół zleźć, żeby tą kamerę dostrzec, bo tak to... Jakiś pic na wodę tutaj dla mnie jest. Dobra, tędy mo- O co chodzi z tymi pudłami, w których można się schować, co? A to też mnie zastanawia. Okej, jestem tu. Jest jedna kamera. Nie no, nie spotykaj go. O! Na imprezę idziemy? Panie, gdzie jest trzecia kamera? Rozumiem, że jestem parchata na jedno oko, ale do tego stopnia? To jest stary, gdzie jest trzecia kamera? Wiesz te trzy kamery? Dobra, trzy. A tam jest, dobra, teraz... Widzisz, musiałeś palcem mi pokazać, stary. To nie ma takiej hopa siupa, że zniszcz trzy kamery i sobie ja mam szukać sama. Ja tu trochę pomocy potrzebuję. Ale o co chodzi z tymi pudłami, że można się w nich chować? Dobra, tu jest ten gość. Weź tu mnie. Yy, dobra, powiedzi- pokazałeś paluchem, tylko teraz to... Ja nie wiem, czy jestem na właściwym piętrze. Czekaj, bo to ja stąd widziałam. Gdzie ty siedzisz? Ty siedzisz pod drzewem i pokazałeś tu. Uh-huh. Tam, gdzie się świeci, tak? No co, nastrój sobie robię, o co chodzi? Hmm. Stąd nie doskoczę, ale z drugiej strony... Zaraz zobaczymy. Mm-mm. Ja to muszę tam, tam od dołu chyba pięterko... A co tu jest? Może jakoś od środka strony mogę wleźć? Chyba że tu mieszka Clementine. Też by tak mogło być. Dobra, to ja się na razie nie wtrącam. Przyjdziemy tutaj w kolejnym odcinku. Na razie złaź, spróbujemy zliść po prostu pięterko niżej. No, rozumieć, że to było chyba tu.
Mm, mm, mm. Chodź tu. Tam jest kamera, dobra. I złaź. I teraz tak, hop. Hop. Dobrze, że dużo jedliśmy dzisiaj, nie? Złaź. Popsute, pięknie. Dobra, to my w takim razie też i schodzimy niżej. Mogę tędy niżej? Serio? I znowu po schodach zaiwaniać? Nie, tutaj nie ma schodów, tu jest znowu karton do chowania się. No właśnie nie rozumiem, o co z tymi kartonoma chodzi. Dobra, zlezę tędy, którędy przyszłam. Porozmawiam i będziemy kończyć ten odcinek. Zobaczymy, czy ucieszy się, że poniszczyłam mu kamery. A, już impreza od razu, tak? Dobra robota, nie myślałem, że sobie poradzisz. Proszę, oto twoja nagroda, zasługujesz na nią. O, kaseta. Dobra, dzięki. E, dobrze, kochani, to na tym skończymy ten dzisiejszy odcinek. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie go i widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się. No i cześć.